Co się wydarzyło, Marzenka? Powiedz, co się wydarzyło.
Jak to się mówi? A można brzydko mówić?
No.
Jibło!
Coś pierdulło! Rozpoczynamy dzień. O której rozpoczęliśmy dzień?
4:31.
Co?
Mówię, jaki fajny. Winogrono na pewno.
Ja muszę sobie buta zawiązać. I wracam na pchlitarkę raz, dwa zobaczyć. Jest rowerek. Co to jest za rower?
Co my tu mamy, co my tu mamy, co my tu mamy? Pokemony, jak ktoś zbiera.
Nie znalazłem nic. Znajdujemy się w Łodzi. Hotelik. Ulica Minerska.
No.
Straszy, jak dzieci są niegrzeczne, to mówię, o to...
No tak! O to się ja powiem, że tutaj czeka taka jedna.
No właśnie, właśnie, to na chwilkę poproszę. Tak już. To niegrzeczne dzieci. Tato od niedawna tam dostałem od kogoś, to wygrał, to bliżej, to już od dawna moje dzieci miały jak.
No.
I tak
No.
A bo ona jest taka pacynka.
nawet co?
Marzenka znalazła taki studencki hotelik, taniutki, nie?
To nie jest studencki, a nie jest studencki, po prostu studenci wynajęli akurat równo z nami, więc może się załapiemy na jakąś bibę. Świeżo pani jest, patrz jak podłoga taka, wiesz, jak w Austrii. Wysiku.
Tutaj jest, wiesz, ona straszy w nocy.
No weź!
I tu będę skakał przez okno w nocy. Uuu, ty, ja myślę, że to jakiś ten, a to normalnie można biesiadować. Zobacz, tu jaki ten, plus 18.
Ale...
Ty, to się zmienia.
No bo to jest takie, wiesz, ale najfajniejsze to te krzesła.
Ty, normalnie można... Czekaj, zobaczmy, co tu zostawili. Kawa jest. Czyjaś.
No nie będziesz czyjś brał, ale zobacz, czy garnki są, co się nadają.
No, normalnie, no. Jajko można zrobić. Nawet zetrzeć można coś tam na placki. Nawet czosnek jest. O, kaweczka. Nie wiem, spoko. Ile? 5 dych od osoby, tak?
No, 5 dychu od osoby. Porządne, no. Idziemy. No i co? Pospali, to znaczy ja trochę pospałem.
No właśnie.
I teraz idziemy do galerii. Pa!
Aktualizacja oczywiście, nie? 3, 4 i dodajemy zwiastun.
A oto i ona, najszczęśliwsza Polka w kraju. Jakie to uczucie, być żoną mistrza olimpijskiego?
Skąd ja mam wiedzieć? Ja nawet nie wiem, gdzie on się podział, wie pan.
Ale ja się stęskniłem za tym łóżeczkiem.
A za czymś jeszcze tęskniłaś?
Tęskniłem, tęskniłem.
Ja bym chciała tak wyjść do ludzi, coś dla siebie zrobić.
W pani dokumentach brakuje matury.
Jak taty nie było, to mamę odwiedzał jakiś pan?
Życie z takim amantem to chyba musi być życie jak w kinie.
Cieszę się, że spełnię swoje marzenia.
Ty myślisz, że jak masz złoto olimpijskie, to możesz ze mnie robić jelenia?
Siadaj. Kolejny dzień. Opuszczamy nasze gniazdko. Jaki film teraz będzie?
Uśmiech 2.
I need to stop it, but I don't know how.
Jesteśmy w Carrefourze. Zobacz, co znalazłem. Nawet schłodzona jest orężatka. Biorę klasyka strzelającą. Możesz sobie kupić alkohol?
Ale w ogóle sangria w plastiku.
Jeszcze Technics u góry.
Ryzling jest. Sangria w plastiku.
Technics. Alkohol.
Tak. No to nie wiem. Jeszcze raz pani próbuję. No, przyłożę pani.
Marzenka może wygra coś, jakiś samochód.
O Jezu, co to?
Wygrałeś?
No, chałwę.
No co ty gadasz?
Coś wygrałam chyba. Wygrałam coś?
Tak. Kurczę, hit. Lecimy po chałwę, ludzie.
Czekaj, bo jeszcze nie wiem, który skanowałam już. Ten czy ten.
Te podłużne, niech pani ubija.
Tak, tak.
Te najszersze.
A, to czyli teraz ten.
No hit.
No czekaj. A co, jaka jest główna wygrana?
20 tysięcy, tak. Kupon, który się drukuje do zarejestrowania, tak?
O.
Nie, nic nie było.
Dzięki.
No to dobra. O, dziękujemy ślicznie.
O, to wygrałam jednak.
Kurczę, mamy chałwę, ludzie.
Zobacz. Mamy hałwę.
Od razu. Czekaj, bo teraz...
Wychodzimy, wyjeżdżamy wygrani.
Ale to jak zarejestruję, to jest na 20 tysięcy.
Wychodzimy wygrani z hałwą.
No, a to chyba już tylko jedno, dwa to są lepiej.
<laughs>
Człowieku. Pani? Hałwa.
No, damy pani? Damy pani?
No, daj pani.
Proszę bardzo.
Nie, ja dziękuję bardzo. To z wygranej.
Jak nie?
Bez zębów.
Szczęście.
Nie, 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 nie. Ja bez zębów jestem, ja nie jem słodkiego.
A, dobra, okej.
No, my pierwszy raz graliśmy, to dlatego wygraliśmy.
Dobra, dziękuję. Zobacz, hałwa z powrotem wraca.
Bierzesz? Torbę? Ale tego kupona to zarejestruję, jak tak wygrałam od razu.
Ludzie. No, wygrywamy.
Szale.
Mamy udokumentowane, proszę państwa. Wyjeżdża hałwa. Misja jest taka, że idziemy obierać co?
Kalarepę.
Idziemy obierać kalarepę. Gdzie jesteś, Elowina? Elowina! Ty, zniknęła. Marzenka! W balona walisz? Oż ty! O kurde.
Ty, zobacz, ile na tym jest biedronek.
Jaja?
Miliony biedronek.
Pokaż. Ty, rzeczywiście.
Miliony. <laughs> Zobacz. Wszystko w biedronkach. A zobacz tu. Tutaj będzie widać idealnie. Za ścianą.
Aha. Bardzo fajne miejsce. Jak to się mówi? Zjeść kalarepę może każdy o każdej porze, nie?
Szukamy tu na zachód słońca?
No już jest zachód.
Nie, bo nie ma czerwonego. Chyba.
Robimy test napoju Mentos.
Odważny z ciebie człowiek.
No ale zobacz. Tutaj są takie kropeczki, nie?
Mhm.
To jest dla osób niewidomych.
Mhm.
Wiesz, dotykają i coś tam sobie, wiesz.
Może wtedy wiedzą, co to jest.
No, na pewno, nie? Ty. Mhm.
100 kilo cukru?
Nie.
Bo to trzeba było shake it najpierw.
Aha.
Znaleźliśmy opuszczony przystanek. Zobacz. Tu masz tory. Tu. Masz tutaj tory. Tu jest opuszczony przystanek. Proszę bardzo.
Nie chcę w stronę śmietnika.
Fabryka śniadań. Okazało się, że wchodzisz do środka, nie ma gdzie usiąść, bo trzeba zarezerwować stolik, ale na pewno nie z dnia na dzień. Tak to wygląda. Także co? Jesteś głodny, to możesz pójść sobie do Biedronki. Czyli parkujemy sobie
Na naszym ulubionym łódzkim parkingu, nie?
i idziemy tutaj za róg. I będzie problem z głowy.
No, też chyba nie usiądziesz. Na dworzu nie będę siedziała.
O nie. Nie ma rezerwacja, tak?
<laughs> Nie wiem, ale chodź. Czekać na wskazanie stolika. No.
Aha.
Czekaj, chodź.
Czyli miesiąc wcześniej trzeba zarezerwować. Marzenka mówi, że trzeba dużo kalorii spalić, żeby...
Zasłużyć na śniadanie.
Tak, dokładnie. Trzeba troszeczkę pochodzić, pojeździć. Wtedy się w Łodzi zje śniadanie.
Ale patrzę, co jeszcze tam jest.
Oh yeah. Jest czym wybierać.
A chcesz zwykłą kawę, czy jakąś taką smakową?
Zwykłą, dużą kawę. Jest kaweczka. Za chwileczkę Marzenka też dostanie.
Paweł. Pyszna.
Tak?
O Boże.
Uuu. Mówisz dobra.
Takie ładne, nie? A to też Freddy?
Kawka.
Ty to też Freddy Krueger?
Ta, Freddy Krueger. Kawka, dwie dyszki.
Ty jesteście podobni jak twój normalnie ojciec i syn.
No trzymaj.
Weź tak z boku. <laughs> Father and son. W tamtą stronę patrz.
Pepperoni.
Prosto.
Toni pepperoni, jak to się mówi, nie? Za Żabką. W miejscu kulturalnym. Czyli za Żabeczką, proszę państwa. Z Marzenką wykwitny obiad w Żabce. A jaki jest hit?
Za punkty.
Że?
Za punkty.
Zobaczmy.
Mogłaby być bardziej tutaj taka przypieczona chrupka, nie?
No ale ona nie będzie taka bardziej chrupka.
Ale tak to spoko.
Musiałaby być wtedy, wiesz, tu przyjarana.
Spoko, spoko, no.
I wygląda dobrze, nie?
11 zł.
No 11,90, przy czym jedną masz punkty.
Masakra. Za 11 zika.
No 12 uznajmy. Oj.
Będzie? Tak.
O, muszę poczekać.
Ty masz taką samą, nie?
Tak.
Godzina 15:21, a tutaj już klient. Słyszymy, że ostatnią pizzę wykupił w tej żabce.
Ostatni.
Tam, z tyłu, za nami.
A to jest bardzo duża żabka.
Czyli jak się nażreta, to se pójdzieta do domu i se wtedy pogadata. Nie, Marzenka?
Oh yeah.
Ale nie ten, nie da rady otworzyć.
Proszę, proszę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Stąd.
No.
Ile lat tu mieszkasz?
Ile lat?
Co?
Nie mieszkam tu lat.
Jak nie?
No co ty? Czubek.
Ja tu mieszkam od urodzenia.
O Boże.
No tak. Podsumowanie dzisiejszego dnia jest takie, że obiad był w Żabce, czyli dwie pizze, w tym jedna za darmo, bo Marzenka miała za Żabcy. Ja zapłaciłem za pizzę 11 zł.
Znalazła się.
No, bułki zakupiliśmy. Wędlina z domu?
Tak.
No. Także można przeżyć. A hotel za dobę, przypominam, 5 dych od łeb. I jest z nami nóż z Julii za 6,99. Idziemy sprawdzić, jak wygląda aquapark w Łodzi.
A tak wygląda człowiek pokonany przez aquapark.
Wyciągnąłem sobie szyję zjeżdżając.
Ze zjeżdżalni dla dzieci.
No, dla dzieci, no. Ale jeszcze była ta taka w dół, prawie pionowa.
Ale nie mów o tym, co było, bo na tamtej to już byś pewnie nie wyszedł żywy.
Mhm.
<laughs> Pokonała cię zjeżdżalnia dla dzieci.
Komandos wyciętego lasu, tety.
Tak, komandos.
Najważniejsze, że kawa tania, 10 zł.
Pokaż, jak płaczesz.
Co się wydarzyło, Marzenka? Powiedz, co się wydarzyło.
Jak to się mówi? A można brzydko mówić?
No.
Jibło!
Coś pierdulło!
<laughs> Pierdulło.
Pierdulło coś tak jakby jakaś poduszka czy coś.
Nie wiem, wężyk.
Jakiś bezpiecznik, wężyk.
Wężyk raczej.
No.
No ale się dokulaliśmy.
Zapaliło się błąd EPC. Coś gwiżdże, coś świszcze. I tyle. Zaraz przyjedzie laweta i auto pokażemy na lawecie. Jak odjeżdża w siną dal.
No tak, ale jak to... Wiedziałam, co robię. Holowanie bez limitu kilometrów. A ja mi się pierdulło w Szczecinie.
No właśnie, nie? No właśnie, nie?
3 kilometry od serwisu.
I gościu, my stoimy w Podiuchach, a on jedzie z Kijewa, to ja wiem ile to jest, 5 kilometrów.
Do serwisu jest 3. Dobra, zabieraj, bo otwieram.
No.
No.
Właśnie Iza podjechała.
<laughs> Paweł mi też dokumentuje.
No to jest dla Rafałka.
O Jezu!
Znalazłem.
<laughs> Ekstra. A co to mokry taki ręcznik?
No na basenie byliśmy.
A.
Mogę filmik nagrywać, bo ja filmiki nagrywam.
Oj, weź, tak? Paweł.
No.
Ja, nie, to nie. Ale ja mam dowód rejestracyjny, to zobaczę.
Ale co?
No to jest turbo.
A nie, dobra, to diesel, benzyna.
Benzynka.
Benzyna.
1,5 chyba, czy 1,6. Jeszcze pan zaraz naprawi na miejscu.
No co ty gadasz?
To było tak, jakby coś było połączone i się nagle pych, rozłączyło i tak było, tak jakby guma strzeliła, tylko dużo ciszej.
Aha, aha.
To ciężko powiedzieć, nie?
Ale na pewno zaczął gwizdać od razu potem, on w ogóle tak nie chodził. Jak przy dodawaniu...
Ja patrzyłem na internecie niby, że czujnik, nie? Ale czujnik tak przecież nie wybucha, nie?
Mhm. No tak, to jest. Aha, tu.
Co?
Tutaj macie.
Jest?
Widzicie?
Aha, rozłączyło się, no.
No. Tutaj pewnie był jakiś ten, kurde.
Obejma.
No, jakiś ten, kurde, obejma, no.
No, obejma.
No.
A, widzisz, mówiłem, że od powietrza. Dobrze
No
No, bo to
mówiłem.
tak, bo to jest turbo, no.
był taki dźwięk.
Od
A.
I, tak, turbo i po prostu, kurde, przez to, że się rozłączył, nie?
turbo.
Dźwięk się donosi.
Daje ten dźwięk.
Tak, świst.
Nie, po prostu, no tu widać.
No. A no.
Przez tą dziurę słychać ten dźwięk, świst, nie?
A no.
Ten gwizd od turbiny.
A ty nagrywasz?
No. O. I co tam, Marzenka, powiesz? Podsumowanko.
No co, zobacz, wjeżdża na lawetę.
No.
Iza! Od turbiny wyskoczyło! Dlatego gwiżdżę, bo jest dziura. Nie, nie. Od turbiny węży.
Uuu.
Jezu, to by mnie nie zepsuł.
Mandat podpisujesz, Marzenka?
Mandat? Nie.
Ile dostałaś mandatu?
1000. Bo pan był miły <laughs> i nie dał 4000. A zdjęcie sobie walne, nie?
Tak. Nic nie widać.
Dobra, tak może tu. No. Aparatu w telefonach. I co, wszystko?